In the building. Oh, I'm in the zone, man. Yeah.
No tak.
A już tak na sam koniec, Szymon, jak oceniasz Anwil?
Jak oceniam Anwil? Powiem szczerze, że bardzo dobrze. Oceniam bardzo dobrze ze względu... No, wyniki mówią same, same za siebie. Na początku powiedziałeś jeszcze właśnie, że komentator N B A. Miałem możliwość ostatnio też komentowania poczynań Anwilu w właśnie FIBA Europe Cup tutaj w meczach, w meczach domowych, co też było dla mnie bardzo, bardzo fajną przygodą.
Ostatnio jeszcze.
Szkoda, że ta przygoda Anwilu się zakończyła już na, na, na grupie, gdzie no naprawdę byli bardzo blisko. No szkoda, takie życie. Natomiast na rodzimym podwórku, co też niejednokrotnie ja powtarzałem, czy powtarzali mi trenerzy w zespołach, kiedy grałem, że Europa to Europa. O Europę biją się, że tak powiem, wszystkie kluby chcą grać jak najlepiej, ale nie możesz zaniedbać swojego podwórka. I na razie naprawdę drużyna Anwilu, czyli prowadzona przez Przemka Frasunkiewicza, naprawdę robi to bardzo dobrze. Ciekaw jestem, jakie kolejne ruchy transferowe i tak dalej będą, będą w drużynie, bo różne tam pogłoski gdzieś latają po, po, po internecie.
Mhm.
Sam gdzieś też mam jak gdyby swoje przemyślenia i jestem po prostu ciekaw, jak to, jak to będzie wyglądało. Oczywiście złożoność ewentualnego medalu, tak, czy wygrania, bo na dzień dzisiejszy wszyscy mówią, o, Anwil idzie na mistrza, Anwil idzie na mistrza.
No, no tak, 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 tak.
Mamy jeszcze bardzo dużo czasu, po drodze jest jeszcze Puchar e, Polski e, i później jeszcze oczywiście są play-offy. Jak na razie wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku, e, ale mówię, to jest taka pełna, pełna złożoność różnych, że tak powiem, wypadków dobrych, niedobrych i tak dalej, e, że to naprawdę do, bym powiedział, do ostatniego gwizdka, do ostatniego momentu e, tego sezonu nie powiem, e, że Anwil e, idzie na mistrza. Co roku idziesz na mistrza, co roku chcesz się bić o jak najwyższe cele. Czasami po prostu się nie udaje i to, to nie jest też porażką. Po prostu mówię, żeby to wszystko zagrało, jest tyle mhm. czynników tego wszystkiego, że ludzie też czasami na to patrzą i mówią, ach, co? To jest sport. Właśnie to jest piękno sportu, że nie jesteś w stanie przewidzieć, nawet biegnąc na sto metrów, mhm. czy na dziewięćdziesiątym metrze, nie wiem, nie zaboli cię noga, nie potkniesz się, albo cokolwiek się stanie, mimo że byłeś pierwszy.
Hmm.
Zawsze, że tak powiem, możesz przysłowiowo zaryć, że tak powiem, w ten tartan przed samą, przed samą metą.
Tak, też. Nie zawsze
Więc trzeba być skupionym do, do końca i widać po całej drużynie Anwilu, że, że są skupieni na, przysłowiowo, na robocie. Fajnie.
nie zawsze wygrywa faworyt, oczywiście, tak jest, jak mówisz, ale myślę, że teraz Przemek Frasunkiewicz taki optymalny skład złożył.
Dokładnie tak. Wiesz co, dobry, no też, też na ile, posłuchaj, na, na tyle, na ile, po pierwsze, pamiętaj, na tyle, na ile go stać, tak, na tyle, na ile ma budżet, na tyle, tyle go, powiedzmy, wydaje, może nie do końca i tak dalej, bo oczywiście wiem, że prezes Pszczółkowski na pewno nad tym siedzi i tam e, pilnuje, e, co też jest, wiesz, dobrą, dobrą rzeczą, że nie ma po prostu szastania pieniędzmi na, na prawo i lewo.
Gdzieś może pod koszem faktycznie tej siły podkoszowej brakować. Tak. Pilnuje dobrze.
E, natomiast, no mówię, Przemek też to przemyśli każdy ruch, każde, każde zakontraktowanie zawodnika, bo przede wszystkim musi pasować względem charakterologicznym do zespołu, musi też pasować do idei budowania zespołu i też musi ta osoba zrozumieć, bo zawsze są jakiekolwiek rozmowy i musi zrozumieć swoją rolę w zespole, tak? Bo czasami przychodzą też ludzie do zespołów, w których, których grałem i myśleli, że ja będę gwiazdą, ja będę teraz... Nie, ty na przykład jesteś zadaniowcem i na przykład będziesz wchodził z ławki, bo będziesz dostawał tyle minut. Oczywiście może być tak, że czasami dostaniesz ich więcej, czasami mniej, ale taka jest twoja rola. I najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby właśnie dobrać ludzi, którzy pogodzą się z daną rolą i to, że na przykład czasami wchodzi z ławki, to nie jest nic ujmującego. Oczywiście starting five zawsze jest fajnie, tak, ale yy, niejednokrotnie się mówi, nieważne jak mężczyzna zaczyna, tylko jak kończy.
Co nagle kończy.
I tutaj jest właśnie kwestia tego typu, że na samym końcu z reguły trenerzy wybierają tych, na, którzy, na, na których polega i któ-, którzy mogą zachować zimną głowę w odpowiednich momentach lub też, że tak powiem, wziąć ciężar gry na siebie. I to jest taka prawda.
Tutaj hierarchia w zespole moim zdaniem jest zachowana. Każdy zna, zna swoją rolę, nikt chyba nie narzeka. Ostatnio nagrywamy się szesnastego, piętnastego grudnia. Podpisał kontrakt Igor Wadowski. No, Igor doskonale sobie zdaje sprawę, jakim jest zawodnikiem.
Dokładnie tak. Tak, wielu ludzi zastanawiało się, dlaczego, dlaczego Igor tutaj przyszedł, po co i tak dalej. Igor bardzo dobrze się wpasuje według mnie w każdą, w każdą gdzieś e, e, drużynę, ze względu właśnie na to, że on ma swoje plusy, ale ma swoje minusy. I on jest z tego, e, on zdaje sobie doskonale z tego sprawę. E, Z tego, jak ja z nim współpracowałem w zespole, nigdy nie było z nim problemu. Wie chłopak doskonale, jak, jak pomóc drużynie. Mówię, ma swoje ograniczenia, może nie ma super rzutu za trzy. Sorry Igor, no te, też wiedziałem, że na przykład już nie jestem demonem prędkości. Ale to, to też jest kwestia właśnie z tego, że on sobie zdaje z tego sprawę, chociaż niejednokrotnie też potrafi przymierzyć tak z tego dystansu i trafi. Więc tutaj rola jego w tym zespole jest taka, a nie inna i on się z tym pogodził, dlatego też według mnie jest dobrym, dobrym elementem w tej całej układance i dlatego też zostanie do, do końca sezonu.
No zgadza się, tak. Też tak właśnie uważam. Igor Wadowski doskonale sobie zdaje sprawę swojej pozycji.
Dokładnie. Fajnie wiesz, Kamil też trzyma szatnię, co nie jest, co nie jest łatwe.
Łatwo, no nie jest łatwo.
Jest Janari O S R z zeszłego sezonu, jest Luke Petraszek, nie wiem, Luke, już Petrasiński, Łukasz chyba.
Petrasiński niedługo. <laughs> Dokładnie, niedługo.
<laughs> Więc wiesz, to też jest, to też jest fajne, że ten trzon zespołu gdzieś został. Wrócił po kontuzji Maciej Bojanowski, który też jest naprawdę bardzo energetycznym, bardzo dobrym zawodnikiem, bo nie musi rzucać dużo punktów, ale widzę, ile on serca na przykład wkłada w obronę, co też jest in plus, tak?
Jak?
I wiesz, jest Mateusz Koszewski, który po, po kilku latach znowu zawitał do Włocławka. Praworęczny zabójca, ja go zawsze <laughs> tak, tak nazywam.
Jak Kostek.
Wiesz, no tak, no i to jest to, jest to, co, to jest to, co cementuje ten, ten zespół, a przede wszystkim na pewno zwycięstwa. Jestem przekonany, nie życzę tego całej drużynie, całej społeczności i, i sobie również, na pewno się zatną, gdzieś się potkną, gdzieś, gdzieś będzie ten mały kryzys i tak dalej. I oczywiście się wtedy odezwą znawcy koszykówki, dlaczego zrobił Frasunkiewicz taki ruch, tak? Albo dlaczego Przemek nie pomyślał i nie, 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 nie ułożył jakoś inaczej taktyki. Nie, to taktyka jest co mecz inna, tak to nazwijmy, bo musi się dostosowywać też do przeciwnika. Wykorzystać jego słabe strony w ataku, a zabrać te najlepsze strony poprzez swoją obronę przeciwnikowi, tak? O, o, o to mi chodzi. Więc oni się dostosowują co, co mecz, ale mówię, przyjdzie, tak jak w zeszłym sezonie, przyszło na, na końcu zmęczenie według mnie też tymi pucharami, tymi wszystkimi i ten ćwierćfinał ze Szczecinem to był taki, taki przedsmak finału, bo tam naprawdę się działo dużo i te, i te spotkania nie były minus dwadzieścia, minus trzydzieści, nie, tam cały czas było coś na styku.
No, za bardzo.
Dwie, trzy akcje w obronie, dwie, trzy akcje w ataku i ten mecz mógłby zupełnie inaczej się e, potoczyć, a niejednokrotnie było też tak, że jedna akcja tak naprawdę decydowała o tym, Która drużyna zapisze W jako wygrana przy, przy swoim wyniku.
Największy opór stawił Anwil yy, mistrzowi, moim zdaniem.
Tak, nie, no dlatego mówię, to był, to był, to, to był taki mały, mały finał, tak, ze Szczecinem. Liczyłem na to, że właśnie Anwil jednak, można przysłowiowo brzydko powiedzieć, przepchnie ten, ten.
No ale brakowało jednak.
Brakowało, no było widać, że zabrakło, zabrakło po prostu siły, chłopacy już starali się jak, jak tylko mogli, ale no człowiek jest tylko człowiekiem, tak.
Siły, siły brakowało. Pary zabrakło.
Gdzieś ta bateria, ta energia i tak dalej w pewnym momencie po prostu od, odpłynie. I szkoda, szkoda tego, że tak to, tak to się zakończyło. No, w tym sezonie jest zupełnie nowe rozdanie. Jak na razie mówię, Anwil jest bezbłędny. Zobaczymy właśnie jak to, jak to będzie dzisiaj, czy, czy dwudziestego w środę, tak?
Z Arką, tak, tak, w środę z Arką.
Tak, w środę z, z Arką.
I dwudziestego szóstego
Dokładnie tak, świąteczny meczyk.
no i świąteczny meczek. I te vouchery, o których mówiliśmy, świąteczny meczek jest też dobrym momentem, żeby je odebrać, albo osobiście, to, to będziemy na ten temat, na ten temat będziemy.
Tak, jak, jak najbardziej. Zgłoście się do Marka. Numer jest, jest podany, będzie, będzie na dole. Osoba i tak dalej. Podjeżdżam, podpisuję vouchery, żeby były imienne, ładne w kopercie będą, więc według mnie rewelacyjny podarek na święta, na urodziny, jakkolwiek, dla, dla, dla syna, dla córki, dla wnuczki, wnuczka, chrześniaka, obojętnie.
Dokładnie. Zgadza się. Zgadza się.
Ale obiecuję, że będzie tam, tak jak zresztą jest tutaj, będzie kosmicznie.
Będzie kosmicznie. Jak, jako podkoszowy, jak oceniasz? Szeroki skład jest, oczywiście. Teraz jest szeroki skład. Optymalny, moim zdaniem w pucharach też by dali radę grać w pucharach również tak, tak, przez tak długi czas jak wtedy. Może Puchar Polski dzięki temu yy, będzie można jakoś zgarnąć tym szerokim składem, bo to wiemy, trzy, trzy mecze pod rząd, ale o czym chcę zapytać, o to zapytać, zapytać o to, jak podkoszowi, bo moim zdaniem, to, czy Tanner Groves, jak twoim okiem podkoszowego Tanner Groves się sprawuje, bo adaptacja między U S A a Europą, czy to po prostu nie ten zawodnik.
Mhm. Wiesz, tak, ale wiesz co, mówisz, mówisz o, o samym Grovesie. Tutaj, tutaj jeszcze trzeba e, według mnie pochwalić Younga, bo jak patrzę na przykład na, na ja...
To tak, ale, ale on jest jeden, on jest jeden, po prostu na każdej pozycji jest Kamil, jest Amir Bell.
Mhm.
Jest, e, jest Wiktor Sanders, o którym też jeszcze na koniec bym zapytał, jest Kuba Garbacz, jest Kostek, jest Janari, jest jeszcze Bojanowski na tych pozycjach, jest, jest Petrasek, na czwórce może grać Janari Koszewski wspomniany, tam jest bogactwo.
Mhm.
A pod koszem po prostu jest sam Kalif Young, mam wrażenie czasem.
Wiesz co, e, i tak i nie. Widzę, widzę czasami, że, że Groves e, No tak, no to jest, wiesz, dla niego nowość, tak? E, Po drugie, zupełnie inaczej się gra w Europie, więc e, tutaj patrząc, patrząc na to, bo musisz, dlaczego, dlaczego w ten sposób to powiem? Jakość umiejętności do ceny. To też, że tak powiem, są e, dwie rzeczy. Stać mnie e, i chcę wydać, że tak powiem, tyle pieniędzy, e, więc szukam odpowiedniego zawodnika. I akurat trafia się e, taki zawodnik, więc staram się zobaczyć, czy on będzie pasował do mojej filozofii, do mojego systemu. E, Tutaj on ma rewelacyjne mecze, przeplatane, można powiedzieć, ze słabszymi, ale co znaczy słabszy? E, Nie widzę, żeby, żeby u niego był problem z, co przede wszystkim jest zaangażowaniem, jest zawsze zaangażowany, e, zawsze biega w jedną i w drugą stronę, ma problemy elementów obrony gdzieś, w ataku wiadomo, nie jest tą pierwszą opcją, może nawet nie jest drugą opcją, ale potrafią chłopacy go też wykorzystać, czy jakąś wrzutkę, czy odrzutkę właśnie na, na obwód. To on też się tego całego systemu uczy, natomiast mówię, w obronie jeszcze gdzieś tam nie do końca wszystko gra, ale to nie jest ze względu na to, że mu się nie chce, że po prostu gdzieś to, jakby powiedzieć, odpuszcza, tak to nazwijmy, tylko, tylko te właśnie fundamenty, które gdzieś tam miał w, w Ameryce i które, które nabył, jeszcze wygrywają, że tak powiem, z tym, co chciałby na przykład właśnie Przemek Frasunkiewicz.
Mhm. Tak, tak.
Bo chciałby na przykład wyżej, żeby był na, na, na pick and rollu, albo ewentualnie inaczej się ustawił w, w obronie na słabej stronie, pomógł.
To, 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 to są te różnice między N B A, znaczy U S A i Europą.
To są właśnie, dokładnie, to są te różnice pomiędzy, pomiędzy jak gdyby filozofiami danych trenerów. I tutaj, jeżeli chcesz iść do przodu, i wydaje mi się, że ten jest takim zawodnikiem, który chce iść do przodu, chce się rozwijać, chce zrobić jakąś karierę koszykarską, to on musi się adoptować do tego, plus jeszcze musi cały czas chcieć i pracować nad sobą, tak?
Jasne.
Chciałeś jeszcze się zapytać o Sandersa.
Na sam koniec tego Sandersa właśnie, bo to jest inny Sanders, mam wrażenie, niż w tamtym sezonie. W tamtym sezonie doszedł w trakcie sezonu, musiał się wkomponować w zespół już gotowy, grał bardziej na trójce, co moim zdaniem było takie trochę, mm, trochę jego walory były gdzieś tam zgubione, a teraz bardziej tak dwójeczka typowa i czasami nawet jeszcze potrafi ładnie podać do kolegi.
Mhm. Mhm. Wiesz, na, na, na...
I Przemek po prostu mam wrażenie, że chciał teraz pokazać Wiktorowi, zobacz, zostaniesz, wiesz, jeszcze lepszym koszykarzem.
Nie, no tak, no zresztą Przemek jest dobrym fachowcem, jeżeli chodzi o, o trenowanie i wyciągnięcie tych najlepszych rzeczy. Gdzieś tam sam, jak był zawodnikiem, miał do, do czynienia z, do, z dobrymi trenerami. Teraz też to, to nie jest jego pierwszy, drugi czy trzeci sezon w Ekstraklasie, czy ogólnie w prowadzeniu zespołu jako, jako pierwszy trener. I wiesz, danie Wiktorowi czasami po prostu carte blanche, czyli tak zwane rób co chcesz, tylko w tych ramach, które, które ja chcę, żeby, żebyś nie, nie, nie wymyślał kwadratury koła.
Mhm. Tylko nie, głowa niech pracuje po prostu, rób swoje, ale głowa
Dokładnie. I na razie to, to przynosi efekt, tak? No dlatego powiedziałem, ta drużyna fajnie się skonsolidowała. Swoje porażki według mnie już y, przeżyła i niestety się zdarzyły.
pucharowe
Dlatego mówię, to, to są te pucharowe porażki, z których wyciągnęli na pewno lekcje, na pewno analizowali to, bo i Piotr Blechacz, i Grzegorz, Grzesiu Korzan też cały czas wiem, że przecież pracują nad, nad tymi właśnie elementami, czyli, czyli analiza spotkań, które się odbyły i scouting na, na, na przyszłe mecze. Hubert Śledziński dba o to, żeby to wszystko, że tak powiem, grało, tak to nazwijmy, żeby, żeby te ciała były jak, w jak najlepszej kondycji fizycznej i, i formie.
w formie.
I wiesz, i to jest, to jest właśnie to, że mówię, to jest cały mechanizm. Tam jest wiele trybików, które jeżeli jakikolwiek gdzieś tam się zatnie, to cała reszta może mieć problem. Ale na razie wygląda to bardzo fajnie. Kibicuję im, mimo że nie, nie zawsze jestem na, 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 na meczu, po prostu no mówię, o obowiązki też swoje mam, ale, ale mówię, czy oglądam, czy, czy, czy śledzę, to jest, to jest naturalne i to, to jest normalne, bo tutaj zakończyłem karierę, tutaj wisi moja koszulka pod dachem i tutaj uważam, że bije serce polskiej koszykówki.
I tutaj dla lokalnej społeczności zaczyna działać i bardzo to wszystkich cieszy.
Tak, i mówię, to też nie tylko, bo, bo mówię, nie mam rozgraniczeń wiekowych, nie mam rozgra- rozgraniczeń na płeć, nie mam rozgraniczeń też, że to jest tylko i wyłącznie Włocławek, ale oczywiście wy o tym dowiecie się jako pierwsi, e, więc e, telefony w dłoń.
No tak. Dokładnie. Telefony dłoń. Zapraszamy na Big Szu Camp. Dzwońcie, vouchery do odbioru i zapraszamy. Moim gościem był Szymon Szewczyk.